Plaża Ostrowo. Jak to wygląda? Jakieś huśtawki, siłownia, przebieralnie, tojtojek, leżaczki, też jeszcze siłownia i pomost. Widzicie zakaz skakania z pomostu. Woda ciepła w jeziorze. Nawet jeśli chodzi o czystość, nie ma tragedii. Nie jest źle. I piaseczek na dnie, także do pływania ok. Na razie tylko kaczki się opalają. Tu jeszcze jakaś inwestycja. Nie wiem, może będzie woda dociągnięta, kanalizacja, nie wiem. Ale jak widzicie, spokój, cisza. Malutka wioseczka, także nawet jak ktoś przyjdzie, to raczej nie będzie tu nigdy tłumów.